Na statku przebywają tylko oficerowie, ale zostali odepchnięci i przyszła straż z karabinami i być może za chwilę będą do nich strzelać, będą strzelać do marynarzy. Zobaczymy, co się wydarzy. Jestem ciekawy. Mają zostać nakryci brezentem, nakryci wielkim materiałem. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mają zostać nakryci brezentem. Mają zostać, o to mi chodzi, o to wyrażenie. To znaczy, że ktoś to zaplanował. Oni sami tego nie robią. Mają zostać nakryci. To znaczy, że inni ludzie ich nakryją brezentem, takim wielkim, wielkim materiałem. Słowo mają oznacza, że jest jakiś plan albo jakiś rozkaz może, ok? Z kolei zostać nakryci mówi nam, że oni są tylko obiektami. Ktoś inny wykona całą robotę, ktoś przyniesie ten wielki materiał i ich przykryje. W tej historii to jest bardzo groźny moment, prawda? Rozkaz brzmi: przykryjcie ich tym materiałem. I marynarze czekają na to, co zrobią inni. To nie jest ich decyzja, tylko coś, co ma być im zrobione. Mają zostać nakryci. Posłuchajcie innych przykładów. Uczniowie mają zostać poinformowani. Okay? To znaczy, że na przykład nauczyciel ma im powiedzieć o różnych zmianach. Oni tylko siedzą i słuchają. Mają zostać poinformowani. Papiery mają zostać dostarczone. To znaczy, że ktoś musi je przynieść do biura. Taki jest rozkaz. Okay? Papiery mają zostać dostarczone do piątku na przykład. Goście mają zostać powitani. Okay? Tak mówi szef. Kiedy przyjadą do nas goście, mają zostać powitani. Okay? Taki jest rozkaz, taki jest plan. Gdy przyjadą goście, ktoś wyjdzie do nich i ich przywita. Okay? Macie ich przywitać. Goście mają zostać powitani. To jest taki sposób na powiedzenie, że taki jest plan, taki jest rozkaz, żeby z kimś coś zrobić. Ok?
Zapraszam Was na więcej podobnych filmików, na wspólne oglądanie niemych filmów, w których tłumaczę Wam, co widzimy na ekranie i w ten sposób uczycie się języka polskiego. Zapraszam bardzo serdecznie do klubu VIP na realpolish.pl. Na statku przebywają tylko oficerowie, ale zostali odepchnięci i przyszła straż z karabinami i być może za chwilę będą do nich strzelać, będą strzelać do marynarzy. Zobaczymy, co się wydarzy. Jestem ciekawy. Mają zostać nakryci brezentem, nakryci wielkim materiałem. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. W każdym razie widzimy, że jest tutaj... O właśnie, napisał przykrycie ich brezentem. Powiedział, przepraszam, nie napisał. Inni oficerowie się patrzą na to wszystko. Brać ich i zobaczmy, co się będzie działo. Kłopoty trochę z internetem, ale już wciągnął się film. Wszyscy generałowie mówią, że na rozkaz się meldują.
Go to VIP Club and watch it.